Ostatnio rozmawialiśmy o tym, że Jezus jest podwaliną fundamentu, a fundamentem jest nauka apostolska i my jako ludzie narodzeni z Bożego Ducha naszym życiem budujemy pewne budowle na tym fundamencie. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, że Bóg jest i Bóg jest dobry. Przeczytam teraz fragment z drugiej Mojżeszowej 3, 14-15. I Bóg rzekł do Mojżesza: Jestem, który jestem. I dodał: Tak powiesz do synów izraelskich. Jahwe posłał mnie do was. I mówił Bóg dalej do Mojżesza: Tak powiesz synom izraelskim. Pan, Bóg ojców waszych, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba, posłał mnie do was. To jest imię moje na wieki i tak mnie nazywać będą po wszystkie pokolenia. I teraz nie wiadomo dokładnie, co oznaczało te imię Jestem, który jestem, czyli Jahwe. To były cztery spółgłoski J, H, W, H i tu konkretnie chodziło o to, że ten Bóg jest. Było to pierwsze przedstawienie się Boga. To oznacza, że Bóg był wtedy, kiedy nie było niczego. Bóg jest teraz, kiedy już niczego nie będzie, Bóg dalej będzie. Te sformułowanie, że Bóg jest, istnieje w ogóle poza czasem i poza przestrzenią. Jest napisane w Biblii, że w dłoni Boga mieszczą się wszystkie wody, a też jest napisane, że Bóg swoją dłonią odmierza odległość między gwiazdami. Chciałbym, żebyśmy sobie tutaj wyobrazili w ogóle potęgę Boga, który jest i który jest pewną stałą, bo jeśli On swoją ręką odmierza odcinki między gwiazdami, to jest to pewna stała. I tutaj chciałbym się odnieść do na przykład teorii ewolucji, której się uczyłem w szkole i którą pewnie wszyscy znamy, że człowiek powstał od jakiegoś tam wymoczka, była jedna wielka zupa, był wymoczek, coś wyszło z tej zupy i człowiek ewoluował, był małpą, potem zszedł z drzewa na ziemię i nagle, o, jesteśmy. No tylko, że jeśli ktoś jest człowiekiem narodzonym z Bożego Ducha i wierzy w to, że Bóg jest, że Bóg stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo, to ma się to nijak do teorii ewolucji, bo jeśli Bóg jest stały, to znaczy, że nie ewoluuje, nie potrzebował zmian, aby się ulepszać, bo Bóg był i jest i będzie istotą doskonałą, idealną. A człowieka stworzył na swój obraz i podobieństwo, więc człowiek też z natury miał być istotą stałą. Więc teoria ewolucji ma się nijak do tej prawdy. A jeśli Bóg ewoluował, a człowieka stworzył na swój obraz i podobieństwo, to znaczy, że co, Bóg też kiedyś był małpą i ewoluował? Albo w którym momencie stworzył tego człowieka? Już szedł z drzewa?
Bóg jest stały. Teoria ewolucji to bzdura. Tyle w tym temacie. I fundamentem jest to, że Bóg jest. I nie ma możliwości dla osoby narodzonej z Bożego Ducha, żeby był moment w twoim życiu, kiedy tego Boga przy tobie nie ma. Bóg jest. Bóg jest teraz z nami, tutaj, w tej sali. Kiedy rozejdziemy się do domów, Bóg będzie z nami w domu. Po drodze będzie z nami w samochodach. Jutro, kiedy będziemy w pracy, będzie z nami w pracy. Nie ma tutaj możliwości, żeby przez twoje zachowanie czy przez twoje uczynki Bóg od ciebie odszedł. On jest w tobie w postaci Ducha Świętego, jest z Nim zjednoczony i jest wszędzie i jest zawsze. Bo w Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Dzieje Apostolskie 17:28. Czasem się mówi, że Bóg się porusza i że o, Bóg przychodzi, na tym miejscu jest Bóg, a w innym momencie tutaj tego Boga nie ma. Jak nie ma, nie wiem, chwały, momentu uwielbienia, to też jest bzdura. Bóg jest z nami i Bóg jest w nas cały czas. On jest z nami zawsze. Nie trzeba się modlić, żeby Boga ściągnąć na ziemię, bo kiedy Duch Święty został wylany na ziemię, to On już sobie nigdzie nie odpłynął. On tu po prostu jest i koniec. Co to daje? W każdym miejscu na ziemi i w każdym momencie możemy wzywać imienia Boga. Zawsze możemy z Nim porozmawiać, zawsze możemy z Nim poprzebywać, w ogóle uświadomić sobie, że tu i teraz, kiedy jesteśmy, możemy wzywać Jego imienia, możemy z Nim przebywać. Tak samo w domu, czy podczas zwykłych, codziennych rzeczy, które robimy. I nie potrzebujemy do tego żadnej specjalnej atmosfery. Drugą ważną sprawą jest to, że Bóg jest dobry. Wysławiajcie Pana, albowiem jest dobry. Pierwsza Kronik 16:34. Bóg jest i jest dobry. Teraz Hebrajczyków 11:6. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. Bez wiary nie można podobać się Bogu. Myśmy uwierzyli, że ten Bóg jest, przyjęliśmy Go do swojego serca, więc automatycznie temu Bogu się podobamy. Dodatkowo, kiedy narodziliśmy się z Bożego Ducha, Bóg patrzy na nas tak, jak na Jezusa Chrystusa, który był idealny w Jego oczach, który wypełnił cały zakon, całe prawo, który nigdy nie zgrzeszył. I my, stojąc przed Bogiem, to jest takie fajne porównanie, jest Bóg, tu jestem ja, a pomiędzy nami jest Jezus. I Bóg, kiedy patrzy na mnie, widzi Jezusa. Więc podobam się Bogu, bez względu na to, co zrobimy albo czego nie zrobimy. I żyjąc tym faktem, że Bóg jest dobry, już nie chce cię za nic ukarać, kiedy chce dla ciebie jak najlepiej, człowiek przestaje się spinać, przestaje żyć w takim strachu, przestaje żyć w takiej, wiecie, obsesji, co ja teraz muszę zrobić dla Boga. No nic nie da się już dla Boga zrobić, bo wszystko, co było potrzebne dla Niego, zrobił Jezus. Dlatego my jesteśmy przed Bogiem wolni i jesteśmy przed Nim czyści.
To powoduje pewną zmianę w twoim życiu. Bóg ma o tobie tylko dobre myśli i tylko dobre zdanie. I to trzeba pamiętać i tym trzeba żyć. Bóg ma o nas tylko i wyłącznie dobre zdanie, bez względu na to, co zrobimy, co powiemy i co pomyślimy. To powoduje, że w ogóle człowiek może żyć w takiej absolutnej pewności w działaniu. Kiedy wiem, że Bóg jest ze mną cały czas i wiem, że jest dobry, to naprawdę mogę wszystko. Nie? Pytanie tylko, czego teraz chcemy. Jeśli człowiek popełni jakiś błąd, zgrzeszy, Bóg od niego wcale nie odchodzi. To też jest ważne. Jeśli zrobimy, nie wiem, sprawimy komuś przykrość, powiemy dwa słowa za dużo, czasem się tak zdarza, przynajmniej mi, to nie ma wpływu na moją relację z Bogiem. Mogę się z kimś poprzezywać, a sekundę później będę się modlił i między mną a Bogiem dalej jest wszystko w porządku. To jest bardzo ważne. Religia uczynkowości, która w kontakcie z Bogiem i w relacji z Bogiem nie ma żadnego znaczenia. Religia, czyli system nakazów, zakazów, to możesz, czego nie możesz, powoduje, że człowiek siedzi w pewnym więzieniu i jest zobowiązany do robienia teraz określonych rzeczy. Jeśli ja nie pójdę w niedzielę do kościoła, to nie mogę się modlić do Boga, nie mogę Go o coś poprosić, nie mogę z Nim poprzebywać, no bo przecież popełniłem błąd. Religia, czyli uczynkowość, powoduje, że człowiek mentalnie żyje w takim oddzieleniu od Boga. On jest z Nim złączony, bo człowiek, kiedy rodzi się na nowo, staje się z Bogiem jednym duchem. Ale on czuje się w pewnym momencie niegodny. Nie zrobiłem tego, więc nie zasłużyłem sobie na Bożą miłość. Ale nikt nie był sobie w stanie na tą miłość zasłużyć. To Jezus na nią zasłużył. Dlatego my dzisiaj możemy w pełni z niej korzystać, bez względu na nasze uczynki. Bóg jest z tobą, bo jest dobry. To Bóg jest dobry i dlatego Bóg jest z nami. My, będąc w Chrystusie, jesteśmy nowym stworzeniem, jesteśmy czyści i sprawiedliwi przed Bogiem, ale On jest z nami ze względu na to, że to On jest dobry. W tym wszystkim wchodzi o to, co zrobił dla nas Jezus i o to, jaki Bóg jest, a nie jacy my byliśmy. Bóg nie porusza się na pułapie, na poziomie twoich uczynków. On jest stały i niezmienny. Dla Boga nie można zrobić nic. Nie można sobie zasłużyć na Jego łaskę, nie można sobie zasłużyć na Jego przychylność. Dlatego Jezus musiał wszystko to zrobić za nas i to On za nas zasłużył. I tutaj chciałbym jeszcze dodać do tego na sam koniec, że ludzie, którzy narodzili się na nowo, stali się nowymi stworzeniami. Napisane jest, że kto jest w Chrystusie nowym jest stworzeniem, stare przeminęło i teraz wszystko stało się nowe. Chodzi o to, że nasza natura też się zmieniła. Kiedyś, kiedy byliśmy grzesznikami, żyliśmy w grzechu, byliśmy dziećmi diabła, mogliśmy żyć w pewnym systemie zasługiwania sobie na coś, który i tak nic nie dawał. Ale dzisiaj, kiedy narodziliśmy się z Bożego Ducha, mamy nową naturę i nic już tego nie zmieni. Choćbyśmy popełnili jakiś błąd, zrobili coś, wiecie, po ludzku złego, to już nie ma wpływu na to, bo mamy nową naturę i z tym trzeba się utożsamić, to trzeba przyjąć i w to trzeba uwierzyć. W momencie, kiedy będziemy się zgadzać z tym, że jestem nowym stworzeniem, że stare przeminęło, że wczorajszy dzień już nie ma wpływu na moje życie, automatycznie człowiek nabiera takiej zachęty w ogóle do działania. Inaczej, jego działanie nawet jest wynikiem tego, kim on jest, bo on się zgodził z nową tożsamością w Chrystusie.